Witam, witam, witam w dzisiejszym odcinku, w którym wracamy z typowaniem, bo co, no nie było troszkę. Eee, półtorej tygodnia nic nie było tak naprawdę. Nie typowałem U F C aktualnie, e, ale zajebiście pokazał, pokazał się Mateusz Rzębecki, to też trzeba sobie, sobie powiedzieć. Nie spodziewałem się, że tak szybko skończy e, swojego przeciwnika. Ale my już mamy Prime M M A, czyli powrót, e, <laughs> powrót najlepszej freak fightowej federacji w Polsce, można powiedzieć. I my tutaj mamy y, dokładnie, może nie dużo, ale, ale dwa, kup, y, dwa zakłady mam, mam na Prime'a. No zobaczymy, jak to będzie, ale jeden jest dość ryzykowny, mam wrażenie. I też mam wrażenie, że dużo osób się ze mną nie zgodzi. No ale zobaczymy, no ale zobaczymy, jak to będzie. E, swoją drogą też zapraszam, bo jak już przyszło z Freak Fightami, będziemy sobie oglądać e, w sobotę całą galę. Więc każdego zapraszam, kto by chciał też sobie coś na live wytypować. A my sobie obstawimy walkę tak. Prezes Feń kontra JacekMurański. To chyba było oczywiste, to trzeba po prostu obstawić. Kto oglądał wczorajsze, wczorajszą, nie wiem, jak to się nazywa, zady-, chyba Zadyma to się nazywa. Eee, no to, <laughs> to było śmiesznie, było śmiesznie. Jedno jest pewne. Murański tak, nie ma nokautującego ciosu. Nie jest dobry. No tam, tam ogromne braki, nie ma co mówić. Jóźwiak wyśmienity nie jest też. To też było widać w jego dwóch ostatnich walkach. Też nie ma nokautującego ciosu. To z tym Najmanem to nie wiem za bardzo, co się tam stało w tej ich pierwszej walce. Yy, a może Murański nie jest dobry, to ma twardy łeb. I to, no kurwa, to tego nie można powiedzieć, że nie ma, bo ma ten twardy łeb. Potrafi przyjmować, przyjmować, przyjmować. Każdy jest zadowolony, <laughs> jak się na, jak się na to patrzy oczywiście, ale no, no, łeb twardy ma, to trzeba mu powiedzieć, e, jeden jego atut w sportach walki, co też pozwala mu dużo wytrzymać. I ja sobie tutaj obstawię półtorej rundy plus, to trzeba sobie, trzeba sobie powiedzieć, no, no jest to, wydaje mi się, w miarę pewne, nawet dwa i pół plus bym obstawił, mi się wydaje, chociaż nie wiem, jak Jóźwiak będzie wyglądał z kondycją, bo Murański kondycję to akurat ma w tym wieku, ale ma dużą, więc ja sobie dam bardziej na spokojnie, nie polecę, że dwa i pół, a półtorej plus. I to jest pierwszy i jest drugi i to jest ten właśnie, z którym większość osób się nie zgodzi, mam wrażenie. Ale bije się Bagieta kontra Kapela. Bagietka kontra Kapela yy, i Bagietka oprócz swoich dwóch wybitnych przeciwników oczywiście, którym był jakiś tam kuzyn Pateckiego, który był dużo lżejszy yy, i, i trenował chyba miesiąc. Generalnie wyglądał dość jak dziecko. I drugiego jego też trudnego rywala, co by nie mówić o Robalinim, no ale, ale no to, to przegrał z kamerzystą chyba w piętnaście sekund, więc no Kapela, można o nim dużo gadać, wygrał z tym Kossakowskim, reprezentował się średnio wtedy, co prawda za dużo nie umiał. Ze Skolimem prezentował się dużo lepiej i, i to są fakty tak naprawdę, że zabrakło mu głównie tlenu, bo, bo dobrze tego Skolima y, obalał, dobrze go dominował w pierwszej rundzie, no w drugiej już zabrakło, zabrakło tlenu, to było widać. Ale te braki wydaje mi się nadrobi. Też Skolim y, wydaje mi się dużo silniejszy od Bagiety na pewno. Y, no wydaje mi się, że Kapela obali i podda, y, i podda Bagietę. Więc ja sobie obstawię drugi zawodnik przed czasem. trzy dwadzieścia pięć. I to są moje dwa, e, dwa typowania na Prime. Ze stówki czterysta trzydzieści złotych. No nie ma tutaj za dużo o czym mowy, tak? Głównie będzie zależało to od walki Bagiety z Kapelą. Ale ja sobie coś takiego postawię, wydaje mi się, że, że ma to prawo bytu. Napiszcie swoje typy w komentarzach oczywiście yy, i mam nadzieję, że widzimy się w sobotę. A na Prime aktualnie to będzie tyle, więcej coś sobie jeszcze na pewno potypujemy na live jak zawsze, więc w tym odcinku to będzie na tyle. Na razie, cześć.